No hej, witajcie w grze Black Myth Wukong. Dzisiaj przemierzając tereny dotarłem do świątyni, w której znajdował się tygrys z kataną i powiem wam, że ten boss naprawdę podniósł poprzeczkę bardzo wysoko, ale się nie dałem i go dojechałem. Wchodzę do świątyni, a w świątyni... No to wygląda, wam powiem, zjawiskowo. Ja coś czuję, że to, co tutaj za chwilę mnie będzie czyhało, może być grube. Bo jak widzicie te ciała tutaj w sumie nie, to wygląda jakby mięso? Trochę jakby mięso, nie? To coś jest w sumie na rzeczy, nie? Tutaj niczego specjalnego nie ma, nie za bardzo. Ale z drugiej strony, mmm, kuferek brzmi kusząco, czy otworę? No jak nie, jak tak. I chyba sobie rozwalę te dzbany naokoło, jeżeli będę mógł. Raczej powinienem. Krew żelaznego byka. Tak, mogę tutaj porozwalać. Dzięki temu będę miał wolę. Nie, to pasuje. Porozwalane elegancko. Wejdźmy sobie wyżej. Lewa, prawa. Przekonajmy się może najpierw, co jest z lewej strony. Co to jest za miska? Ach, to będzie medytacja. Okej. Za medytację dostajemy jeden punkt iskry, także warto sobie przemedytować, a zazwyczaj medytacje pokazują nam wizję, gdzie mamy kroczyć albo co po prostu możemy jeszcze przemierzyć. Coś tam się poruszyło. Figura bez głowy. Tak, ten grajek, nie? Co grał na gitarze i też głowy nie miał. No w sumie dawno tego grajka nie spotkałem i nawet nie wiem, czy ja go jeszcze spotkam. Może się zjawi. Kolejna iskra wleciała. Spoko. Tam do góry mogę iść, ale jeszcze tutaj sobie obadam temat z prawej strony. Czy coś tutaj znajdę? Nie bardzo. No to dobra, zostaje mi tylko jedna opcja. Pójście wyżej. O kurde. To jest tygrys. Ja jeszcze z tygrysem nie walczyłem. Czy on pije krew?
妈了个巴子，咋又这么迟啊？
No, po tych ciałach to się nie dziwię, jak to jest krew.
东西 放下，赶紧回去下崽儿。
O kurde, ale ma katanę.
下回 再松弛了，耽搁了大王练功的进度。老子亲自把你的傻儿子洗干净送下去。
Może być ciekawie. Fajnie tą głową porusza tak.
你 老光孙没来，你这拐子脸的小和尚哪儿冒出来的？
Grubo się odzywa do mnie, co?
管他娘的，老子先尝两口。
Od razu cię zatrzymuję, panie tygrysie. Czuję, jego ataki są jakoś bardzo silne. Te jego uderzenie. Bardzo silne.
Ataki z katany, spoko. Okej, udało się uderzyć. O kurde. Się czuję trochę jak Kung Fu Panda, nie? Też w Kung Fu Pandzie był taki tygrys, nie? Ale ja mu za dużo na razie nic nie wziąłem. To mnie trochę martwi, że ja mu za dużo na razie tego życia nie wziąłem. Okej, szkoda, że przemieniłem się z powrotem. Bo tamtą postacią nawet całkiem dobrze szło. Dopiero połowę mu wziąłem, a coś czuję, że raczej przy pierwszym podejściu jednak padnę, wiecie? Dobre jest. Po prostu jest dobre i tyle. Nic więcej nie muszę dodawać. <laughs> Zna się na rzeczy, wie co robi. I nawet ja nie mam możliwości się wyleczenia, wiecie? To jest najgorsze. Kiedy ja chcę sobie łyknąć, tak? Łyknąć sobie eliksirku, no to w tym momencie dostaję dużo kontrataków z jego strony. Tygrys Strażnik wydaje się mocnym przeciwnikiem.
Dokładnie.
Na pewno nie będzie lekko. Na pewno nie będzie lekko. Kroczmy zatem do próby numer dwa. Panie Tygrysie, wracam z powrotem. O, widzę, już chciałem mnie atakować od razu. Silne ma te ataki. No dawaj na czwórkę. Silniejsze ataki spróbuj. Dobra, teraz normalne ataki. Jak widzicie, zamieniłem sobie z powrotem na naszego małpę z kosturem, który płonie. Zamiast tego kamienia. Tak sobie zmieniam, wiecie, co jakiś czas. Ho, to za bardzo nie dało w sumie. <laughs> Ta przemiana za bardzo nie oddała. Niestety. O! Czy on przez moment się zamienił w skałę? No to wyglądało.
骨头留着下酒，剩下的送给大王。
To nie będzie lekka przeprawa, coś czuję. To nie będzie łatwe, to nie będzie łatwe, ale na pewno wiecie co sobie zrobię? Podmienię sobie jednak duszka, bo ten duszek z tym tutaj nietoperzem niekoniecznie za bardzo oddał. Więc to bym na pewno sobie zmienił, wiecie? I to sobie zrobię od razu. Zamiast tego, no w sumie albo tego taranującego, albo w sumie tego, co z dynki wali. No weź daj go. Niech będzie on. Dobry jest. Oj, dobry jest. Ale nie zamierzam się poddać. Naładuj sobie kostur. I spróbuj go wykorzystać. Idealnie. I on, i ja. Zamienię się w skałę. Teraz pójdzie atak w moim kierunku, co? Zamienię się w ducha. Ale czemu ja oberwałem zdrowiem, skoro się w ducha zamieniłem? No, co tam jeszcze masz w wasie rękawie, co? Bo ja mam coś takiego. Jak unieruchomienie przez moment. Po tyłku, po tyłku. Znowu będzie jakiś atak. Kurde, ale bardzo mocny jest ten atak. Ja bym powiedział, że za mocny. Dużo ma tych ataków. Praktycznie jeden za drugim. Ciężko wyliczyć, kiedy atakować, a kiedy się wycofać.
都是个不入眼的吧。
Połowa zjechana, ale ja już praktycznie za dużo nie mogę sobie dać pozwolić, ale wiem, że będzie ciężko.
No macha tą kataną jak szalony. Brawo. Teraz mogę oberwać, a może mi się udać wycofać. Zostało niewiele. To jest na styk już. I on i ja. Dawaj, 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 dawaj! Nice! Powiem wam, że niektóre ruchy, które zrobiłem poprzez unik, mówiłem sobie, że może mi się nie udać, nie? Bo ja niektóre uniki widziałem już jako śmierć, nie? Ale się udało i wrócił kolega bez głowy!
今 天即使全 无你，大手铁炮 造虎气，
A ja się pytałem, gdzie on jest? Proszę bardzo, wjechał idealnie.
强盗姐姐魂不避，时候是你不是你。
Trudny boss, trudny. O, czyżby nowa <laughs> transmutacja? Chyba tak.
小施主筋骨清奇，正相应着铜头铁臂。
Mocny jak głaz zaklęcia, czyli to, co właśnie tygrys dysponował. Czy się mogę zamienić w skałę? Sprawa, by twoje ciało było twarde jak głaz, żeby móc odpierać ataki. Ale czy ja już to mam aktualnie? Nie, to w sumie będę musiał sobie przy e, kapliczce aktywować. A czy to mogę tutaj aktywować, czy nie mogę? Mogę. Taką maskę gdzieś po drodze zebrałem. Co mi to dało? Paszczę tygrysa. Takie jajco. Okej, tam pewnie będzie jakieś przejście niżej na pewno. Na pewno tak będzie. Ale wam powiem, że boss tygrys pokonany, ale wciąż kryje e, oczywiście świat Wukonga inne tajemnice. Było ciężko, lecz finalnie się udało, jestem zadowolony. Do następnego razu, see you next time. Cześć, cześć.